Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl.
Witam Cię na trzeciej lekcji. Dzisiaj będziemy mówić o kolejności wykonywania działań. Mam dla Ciebie dobrą wiadomość, lekcja będzie łatwa, prosta, przyjemna i przede wszystkim krótka. Myślę, że nie zajmie nam więcej niż 5, maks 10 minut, zależy jak się rozgada. No to dobrze, jaka jest kolejność wykonywania działań? To w zasadzie wypisałem już tutaj tą kolejność. Po pierwsze, zawsze na początku wykonujemy działania w nawiasach. To jest zawsze na początku. Później patrzymy na potęgowanie i pierwiastkowanie. To są równorzędne działania, w tej samej kolejności je wykonujemy, czyli zazwyczaj od lewej do prawej. Jeśli już wykonamy potęgowanie i pierwiastkowanie, dopiero wtedy możemy mnożyć i dzielić. I tutaj też obowiązuje kolejność od lewej do prawej. I na końcu zostaje nam dodawanie i odejmowanie, czyli czwarte działanie. No jak to się ma w praktyce? Czyli po pierwsze nawiasy, po drugie potęgowanie, pierwiastkowanie, po trzecie mnożenie i dzielenie i po czwarte dodawanie i odejmowanie. I pamiętajmy, że w zasadzie przy mnożeniu, dzieleniu, dodawaniu, odejmowaniu oraz potęgowaniu i pierwiastkowaniu obowiązuje taka zasada od lewej do prawej, czyli wykonujemy działania idąc od lewej do prawej strony. No i może pokażmy sobie na konkretnym przykładzie, jak działać. Już w międzyczasie przygotowałem taki oto przykład. Mamy coś takiego. Minus 2 plus 3 do kwadratu. Mnożymy przez pierwiastek z 16 odjąć 7. Do tego wszystkiego dodajemy 3 razy pierwiastek z 9. Dodać w kwadratowym nawiasie 3 minus 2 minus 3 w zwykłym nawiasie, odjąć 7 minus 9 w zwykłym nawiasie i to wszystko jest w kwadratowym nawiasie i mnożymy jeszcze przez 2 na końcu. No to do dzieła. Zgodnie z zasadą na początku to, co jest w nawiasie. Czyli mamy tak, minus 2 plus 3. Ile to będzie minus 2 plus 3? No to będzie 1, czyli mamy 1 do kwadratu. Mnożymy. Teraz to, co jest w tym nawiasie, czyli pierwiastek przepisujemy i mamy 16 odjąć 7, według mnie to będzie 9. Dodać, 3 zostawiamy, bo najpierw 3 razy pierwiastek z 9. Póki co zostawmy ten pierwiastek z 9. My wcale nie wiemy, że to jest 3, zaraz o tym powiemy, ale żeby zachować kolejność działań. Tutaj mamy kwadratowy nawias. Co będzie w tym kwadratowym nawiasie? 2 odjąć 3 to jest minus 1. Odjąć. Teraz 7 odjąć 9. 7 odjąć 9 to jest minus 2. Czyli mamy minus, minus 2. Minus, minus 2. Dwa minusy dają plusy, czyli będzie plus 2. Zamykamy kwadratowy nawias i wszystko mnożymy razy 2. Co dostaniemy? Ja już w międzyczasie jeszcze troszkę przyspieszyć te obliczenia. No zauważmy, że w tym kwadratowym dużym nawiasie będzie minus 1 plus 2, minus 1 plus 2 to jest 1, czyli my to już będziemy od razu traktowali jako jedynkę, cały ten nawias.
Czyli to będzie nasza jedynka. No to jedziemy dalej. 1 do kwadratu, czyli teraz potęgowanie, pierwiastkowanie wykonujemy, czyli drugie działanie. To wezmę może już inny kolor, czyli teraz będzie to działanie. No i mamy tak, 1 do kwadratu to jest 1 razy pierwiastek z 9 to jest 3. Dodać. Tutaj mamy 3 razy pierwiastek z 9, czyli 3 razy 3. Będzie dalej dodać. Ten kwadratowy nawias już traktujemy jako jedynkę, czyli jest 1 razy 2. 1 razy 2. Czyli 1 razy 2 daje nam 2. Równa się. Teraz będziemy wykonywali mnożenie i dzielenie, czyli trzecie działanie. No to mnożenie. 1 razy 3 daje nam 3. Teraz tak. Aha, tutaj było dodać 3 razy. Tego działania nie dopisałem. 3 razy 3. Prawie bym zgubił tutaj trójkę, czyli będzie dodać 3 razy 3, czyli 9. No i tutaj mam jeszcze plus, już 2 na końcu zostawię, czyli plus 2. No i teraz przejdźmy do dodawania i odejmowania. To zmieńmy kolor, niech będzie, no powiedzmy, taki jasny niebieski. Co dostaniemy? 3 plus 9 daje 12, plus 2, 14. Jeśli się nigdzie nie pomyliłem, to wynikiem takiego działania jest właśnie 14. To może teraz, żeby jeszcze przećwiczyć, wymyślmy jakiś inny przykład. Na początku zmieńmy kolor, niech będzie taki, powiedzmy, czerwony tutaj. Niech będzie w nawiasie 2 plus 5. Tutaj weźmiemy do kwadratu, odjąć 3 razy pierwiastek z 9. Dalej damy sobie dodać w kwadratowym nawiasie. Tutaj będzie, powiedzmy, jeszcze taki nawias zwykły. W zwykłym nawiasie damy sobie 2 plus 3. I tutaj sobie zrobimy podzielić na powiedzmy 7 minus 2 i zamkniemy ten kwadratowy nawias i zobaczymy, co nam wyjdzie. Dobra, no i znowu, powiedzmy, że kolorem białym będzie, najpierw kolorem białym będziemy oznaczać działania w nawiasach. Czyli co wyjdzie nam z tych nawiasów? 2 plus 5 daje nam 7, czyli mamy 7 do kwadratu. Odjąć. 3 razy pierwiastek z 9, póki co zostawię to, tak jak jest, czyli 3 pierwiastki z 9. Oczywiście już widzimy, że to będzie 3 razy 3, ale nic, cicho, nic nie mówimy. Dodać. Tutaj kwadratowy nawias. 2 plus 3 daje nam 5. Podzielić na 7, odjąć 2, podzielić na 5. Celowo dałem takie liczby. Co nam wychodzi? Teraz zmieńmy kolor. Będziemy teraz potęgować i pierwiastkować. Niech będzie kolor, powiedzmy, taki żółty.
No to 7 do kwadratu daje nam 49. Odjąć. Tutaj mamy 3 razy pierwiastek z 9. Pierwiastek z 9 to jest 3, 3 razy 3 daje nam 9. Też celowo dałem dziewiątkę, żeby się odjęła. I tutaj mamy dodać 5 podzielić na 5, no to mamy 1. No bo cokolwiek, no jakby nie patrzeć, 5 przez 5 możemy tak zapisać, piątki się skracają, mamy jedynkę, czyli dodać 1. Co nam wychodzi? 49 odjąć 9, aha, jeszcze zmieńmy kolor, niech będzie może taki niebieski jasny. Czyli 49 odjąć 9 to jest 40, dodać 1, mamy wynik 41. I to jest odpowiedź na nasze pytanie. Czyli w zasadzie, co trzeba zapamiętać w dzisiejszej lekcji? Kolejność jest taka. Najpierw to, co w nawiasach, w dowolnych nawiasach. Może być w tym zwykłym nawiasie, może być w kwadratowym nawiasie. Ważne jest, że to, co w nawiasie, jest na początku. Później sobie potęgujemy i pierwiastkujemy. I w zasadzie to są działania równoważne, czyli obowiązuje kolejność od lewej do prawej. Później mamy mnożenie i dzielenie, czyli mnożenie i dzielenie też obowiązuje kolejność od lewej do prawej. I mamy na końcu dodawanie i odejmowanie, też obowiązuje kolejność od lewej do prawej. Do zobaczenia na kolejnej lekcji. Pozdrawiam.